Kandydacie, witam serdecznie. Dzień dobry. Panie Marku, proszę powiedzieć, dlaczego pan nie złapał pana marszałka za kolanko?
<laughs> Jak zaznaczyłem, to jest lewicowa partia i pan marszałek okłamał wiele lat temu, że buduje chadecką, chrześcijańską demokrację. W związku z tym, przepraszam bardzo, ja jestem tutaj wierny swojej drugiej połówce i to jest to kobieta.
Jasne.
Nie gustuję w mężczyznach.
Proszę mi powiedzieć, czy pan będzie dobrze, jeśli pan by został prezydentem, dobrze uszczelniał polską gospodarkę, polskie bezpieczeństwo?
Szanowni Państwo, my jako nasz kraj i rodacy oczekują od kandydatów powagi i chcą wiedzieć, co będzie za rok, za dwa, za trzy. Natomiast dzisiaj mamy taką sytuację nowomowy politycznej, że zmieniają zdanie co 3 minuty i dzisiaj społeczeństwo nie wie tak naprawdę, co jest rzeczywistością faktyczną, a co jest rzeczywistością wydumaną na potrzeby polityczne. I niestety ja jako zwykły obywatel, który reprezentuje wiele środowisk różnych i ma poparcie, no i mając wiedzę o państwie, o instytucjach i doświadczenie życiowe i też naukowe, no tylko przypomnę, no, czterech kandydatów nie ma nawet magistra. Miliony osób zaangażowało w swoje wykształcenie, dużo czasu, pieniędzy, środków, a miliony też musiało wyjechać za granicę, szukać lepszego życia. A dzisiaj widzimy jakieś pajacowo z punktu widzenia nawet marszałka Hołowni, który nie wie, czy studiował, czy nie studiował. Na proste pytania nie potrafi odpowiedzieć. Już mu dałem koło ratunkowe, żeby odpowiedział, jakie danie poleca, żeby w Polsce się przyjęło. To będzie referendum robił. No, powagi.
Wie pan, po prostu on nie chciał odpowiedzieć, nie oszukujmy się.
<laughs> No, nie chciał. To powinien taką odpowiedź błyskotliwą wymyśleć, żeby to brzmiało poważnie. Natomiast jeżeli nie potrafił wymyśleć, to jeszcze gorzej dla niego, że nawet w tak prostej sprawie nie potrafi się wypowiedzieć.
Pytanie kolejne, jeżeli wygra kandydat prawicy ostatecznie, zostanie prezydentem, niezależnie kto to będzie, to czy przyjąłby pan propozycję, gdyby panu zaproponowano doradcy w kancelarii prezydenta prawicowego?
Szanowni Państwo, niewątpliwie jeżeli chodzi o geopolitykę, widać odwrót od lewicowych narracji i tym podobnych wymysłom, które mamy przez ostatnie lata sączone do naszych głów. I ja sam jestem centrum na prawo. Bezpartyjni samorządowcy, większość to są normalni ludzie. Na co dzień wójtowie, burmistrzowie, prezydenci bezpartyjnych samorządowców rozwiązują problemy, budujemy drogi, żłobki i proszę Państwa, tam nie ma miejsca na ideologię. My naprawdę mamy potężne problemy w kraju. Zadłużenie jest największe w historii, jeżeli chodzi o Rzeczpospolitą. I teraz odpowiadając, poczekajmy na rozstrzygnięcie wyborcom. My też tutaj, to są nasze wybory bezpartyjnych samorządów, czwarte w ciągu półtora roku, bo kandydowaliśmy do Sejmu i do Senatu 1,5 miliona głosów. Do samorządu to, co pan marszałek nie potrafi załatwić prostej sprawy z PKW, Chciano nas po prostu wyeliminować, a mieliśmy 3%. Europarlament kandydowaliśmy, dzisiaj kandyduję dzięki dziesiątkom tysięcy osób poparcia, które zebrały podpisy, tak dla mnie. Mogę reprezentować szerzej nasz ruch, więc to są setki tysięcy głosów i oczywiście apeluję, żeby jeszcze więcej zagłosowało na mnie. Zobaczymy, jaka potoczy się druga tura i zobaczymy, co będzie po drugiej turze, kto będzie w Pałacu Prezydenckim. Ja, jeżeli chodzi o służbę państwu, nie odmawiam.
Rozumiem. Czy tak na koniec, bo widzowie lubią symbole. Wiem, że ma pan ten hydrauliczny... Tak, może pan go wyjąć. Tak, może pan go wyjąć i powiedzieć dla naszych widzów taki jakiś przekaz, jakieś jedno ostatnie zdanie od kandydata na prezydenta.
Nie tylko są wiele symboli jako doktor nauk prawnych, jedyny z 13 kandydatów, proszę państwa. My napisaliśmy dziesiątki książek, setki raportów, tylko politycy tego nie chcą. W związku z tym przekaz...
Tam, to jest tak, Marek Woch, ochrona zdrowia w Polsce z punktu widzenia filozofii filozoficzno-prawnego. Dobrze.
Czyli jak finansować świadczenia opieki zdrowotnej, żeby ludzie w kolejkach nie umierali, jak zarządzać szpitalami, jakie władze powiatowe, czy gminne, czy wojewódzkie, czy ministrowie, co oni muszą robić. Proszę państwa, eksperci w Polsce wiedzą. To nie tylko ja się tym zajmuję, natomiast politycy nas nie chcą słuchać. Może teraz dzięki państwa tutaj nagłośnieniu wielu problemów jako mediów, może się odwróci też narracja taka, że tylko ci, co siedzą w Sejmie, mają coś do powiedzenia, bo jak się okazuje, to niewiele. Natomiast ja też podkreślam swoje pochodzenie jako rolnik, jako chłopak ze wsi, z wielodzietnej rodziny, który od zawodówki jako hydraulik, proszę państwa, doszedł do doktoratu. Okazuje się, że można, ale też jestem symbolem wielu, wielu tysięcy naszych obywateli, setek tak naprawdę dobrze wykształconych, a nie mogą służyć państwu, bo politycy zatrudniają pociotków, obsadzają spółki, a nie normalnych ludzi. To nie było w historii Polski w latach 90. nawet tak w Polsce.
I będzie pan miał szansę przejąć elektorat PSL-u, bo PSL, można powiedzieć, odwrócił się od swoich wyborców.
Nie, no PSL to... Państwa, PSL nie istnieje, to sami koalicjanci, jak pani Biejat, marszałek, wyzywa jednego z ministrów z PSL-u, że on się deweloperką zajmuje. Proszę państwa, to są elity. Przed 1 maja członkowie PSL-u grzebali w doniczkach, proszę państwa, na Placu Trzech Krzyży. To nawet wrzucali to na swoje profile. To co oni mają dzisiaj z normalnymi ludźmi ze wsi, z działaczami? Jak to działacze nawet z PSL-u lokalnie na spotkaniach ze mną mówią, że coś tutaj się chyba kierownictwu w PSL-u pomieszało i z całym szacunkiem to elektorat zdecyduje rolnika, mają jedynego rolnika dzisiaj jako kandydata. Ja apeluję tutaj do działaczy PSL-u, żeby też sobie dali spokój z projektem tak zwanej trzeciej drogi, bo się okazuje, że pan Szymon Hołownia, on nie ma chadeckich, chrześcijańskich korzeni konserwatywnych, to jest lewak po prostu. I szanowni państwo, i jak może lewak rozumieć, co się dzieje na wsi, gdzie jest wieś konserwatywna, chrześcijańsko-demokratyczna, katolicka, proszę państwa, i oparta o wartości nasze narodowe.
Dziękuję, szanowni państwo. Zapraszam 18 na wybory. Oczywiście proszę głosować na Marka Wocha i zmienimy kraj.
Bardzo dziękuję. Życzę powodzenia.